Cześć, witam na kanale infouprawa. Właśnie gotuje się pyszny rosół, a ja biorę się za siewy. Są to dosyć wczesne siewy, ale są to siewy warzyw gigantów w większości. Będę siał też teraz pomidory, aby sprawdzić moje lampeczki. Bo zamiast zwykłych trzech lampek LED zamówiłem sobie trzy lampki, które są przeznaczone do uprawy roślin. Chcę je przetestować, ale też już chcę wsiać sobie warzywa giganty. I tak, będzie to arbuz na próbę, jak również dynia figolistna, ale będę dlatego je siał teraz, żeby przetestować szczepienie. Nigdy nie szczepiłem arbuza na dyni, no i chcę sobie to przetestować, chcę zobaczyć, czy mi to się uda. Będę za chwilę też siał cebulę. Cebulę gigant od jednego z najsławniejszych hodowców warzyw gigantów, ale wy możecie też, jeśli nie macie dostępu do takich nasion, to możecie sobie też wsiać takie wielkie. Taka wielka odmiana, którą można kupić w sklepie, to Ailsa Craig Exhibition. Także mi z tamtych nasion też urosła świetna cebula. Będę siał też kalarepę i kapustę. No, powiedziałem sobie, że w tym roku tego nie będę miał, no ale wsieję sobie dwie kapusty, cztery kalarepy. Jeśli coś będzie rosło, to ok. W tym filmiku będzie dużo siewów warzyw gigantów, ale też opowiem o warzywach zwykłych, bo na przykład siew pora jest podobny, a w zasadzie taki sam co siew pora zwykłego. Będę siał też cebulę i seler gigant, jak również będę siał pomidory zwykłe, aby sprawdzić, czy te światła, które mam, będą odpowiednie do tego, żeby zrobić odpowiednią rozsadę pomidorów. A zwykłe siewy będą pomidorów w marcu. Te lampki, które wcześniej miałem, były odpowiednie dla niektórych warzyw, no rosły w miarę, natomiast niektóre wybiegają. Więc próbujemy właśnie z tymi innymi lampami. I nawet jeśli się uda, jeśli teraz te pomidory wyjdą fajnie, jeśli będą fajnie rosły, to w marcu wsieję sobie i właśnie pod te lampy, ale też wsieję sobie pod zwykły parapet, pod zwykłe okno, gdzie jest słońce. Dobra, czas rozpocząć siewy. Powiem o siewie właśnie tych warzyw gigantów, czyli na przykład pora, jak również będę mówił o porze zwykłym w tym siewie. Także zapraszam do oglądania. Do zrobienia rozsady używam gotowego podłoża do wysiewu, którym uzupełniam moje doniczki, wielodoniczki. W przypadku rozsady warzyw gigantów czasem używam większych doniczek niż bym użył w przypadku siewu tych samych warzyw zwykłych. Termin siewu jest dosyć wczesny i w przypadku warzyw zwykłych obecnie może wysiałbym tylko por i seler. W przypadku reszty warzyw spokojnie zaczekałbym do marca. To są jednak warzywa giganty i w przypadku m.in. pora, selera, kapusty, kalarepy najlepsi sieją jeszcze wcześniej. No ale dobra, skupmy się na samych siewach. Jeszcze wspomnę, że podłoże było według mnie zbyt suche i przed wysiewem zrosiłem je wodą.
Seler. Siew na rozsadę od lutego do marca. Głębokość siewu 0 cm. Siejemy nasiona na ziemię, lekko je przyklepując. Siew na rozsadę do wielodoniczek 4-5 cm średnicy. Inną opcją jest najpierw sianie gęsto do jednego pojemnika i gdy siewki będą miały liść właściwy, pikujemy je do właśnie na przykład tamtych wielodoniczek. Też można zrobić tak zwaną rozsadę rwaną, tak co 4-5 cm lub od razu też siejemy właśnie tak na rozsadę rwaną. Ważne, jeśli pikujemy, to nie można przepikować selera głębiej niż wcześniej rósł. Czas wschodów nawet 3 tygodnie. Tutaj jeszcze wspomnę, że po wysiewie zraszam glebę, a nie podlewam. Kalarepa. Siew na rozsadę od połowy lutego do czerwca. Głębokość siewu 1 cm. Siew na rozsadę do wielodoniczek około 4-6 cm średnicy lub do małych doniczek. Można też posiać do jednego pojemnika i przepikować zaraz, gdy pojawi się liść właściwy. Przenosimy wtedy pojedynczo do większych pojemników, na przykład 200-300 ml, czy też choćby do tych wielodoniczek. Ja to sieję od razu do jednego miejsca bez późniejszego pikowania. Wschody zwykle do tygodnia, większość nasion powinno wykiełkować. W przypadku kapusty jest w zasadzie to samo. Tutaj mówię o warzywach zwykłych, bo w przypadku warzyw gigantów to doniczki są jeszcze większe niż te, do których obecnie siałem. To też zależy w przypadku warzyw gigantów, jak wcześnie rozpoczniecie uprawę, bo jeśli właśnie teraz, to może być opcja, może być konieczność przeniesienia tej rozsady później do większych pojemników. No bo w takich małych rozsada by po prostu się męczyła. Tak jak mówię, to wszystko zależy. Marchew. Siałem marchew gigant na masę. Korzeń nie musi być prosty, jak pożądane jest to u zwykłych marchewek. Do tej pory najlepiej wyszła mi kiedyś rozsada robiona w rurze. Zobaczymy, jak wyjdzie ta. Tak czy siak zwykłą marchew siejcie zaraz do miejsca docelowego, nie róbcie rozsady. Jakby co to siejemy od marca, no w marcu to najlepiej raczej pod agrowłókninę jeszcze lub pod tunel foliowy. No lub można też bardzo późno siać przed mrozami zimowymi, tak żeby zbyt wcześnie ta marchew nie wzeszła. Głębokość siewu 1-2 cm. Dynia i arbuz. Tutaj, jak mówiłem wcześniej, siew w celu testowego szczepienia. Wydaje mi się, że dynia wzejdzie wcześniej i będę musiał dosiać jeszcze nasiona dyni. No ale to wszystko faza testów. Zobaczymy, czy uda mi się to szczepienie. Dynia. Siew na rozsadę w kwietniu. Głębokość siewu tak 2-3 cm. Siejemy po jednym nasionku do dziurki, do pojemników około 400-500 ml. Wschody zwykle po około 1-2 tygodniach, najczęściej około tydzień, ale nasiona mogą wykiełkować i po miesiącu. Arbuz. Siew na rozsadę od marca do kwietnia. Głębokość siewu 2 cm.
Nasiona siejemy po jednym nasionku do pojemników około 400-500 ml. Można też wsiać po 2-3 nasiona i później pozbyć się słabszych roślinek. Jeśli chcemy właśnie się pozbyć tych słabszych, no to nie wyrywamy, tylko ucinamy. Czas kiełkowania z reguły do tygodnia, no to też jest ważna temperatura, żeby była w miarę wyższa. Por. Jestem bardzo ciekawy uprawy pora giganta, no ale sieję tak jak por zwykły. Siew na rozsadę od lutego do kwietnia. Głębokość siewu pół centymetra do 1 centymetra. Można zrobić rozsadę rwaną na przykład do skrzynki kuwety, też można siać do małych wielodoniczek. No i ja preferuję siew do małych wielodoniczek. Ze wschodami jest różnie, często mogą być wschody do tygodnia, ale też nawet do 3 tygodni. Cebula. Najpopularniejsza jest uprawa sadzona z gotowej już dymki. U mnie jednak lepsze rezultaty są przy uprawie cebuli z rozsady. Siew na rozsadę od lutego tak do marca. Głębokość siewu 1-1,5 cm. Siew można zrobić do takich małych wielodoniczek, do których ja siałem, ale też można do większych. Wsiałem jeszcze jeden rząd kalarepy tak na próbę. Chcę zobaczyć kiełkowalność zebranych nasion z mojej kalarepy. Na koniec są pomidory. Siew testowy, tak jak mówiłem, aby sprawdzić, jak będą pomidory rosły pod moimi nowymi lampami. W zasadzie lampkami. Jeśli to wszystko będzie dobrze rosło, no to oczywiście powiem o swojej konstrukcji więcej. Doświadczenia nie mam w tym doświetlaniu, więc wolę na razie nie mówić w tym momencie, czy są dobre lampy i tak dalej. Siew na rozsadę od połowy lutego do kwietnia. Też można siać nawet jeszcze w maju, ale zbiory z reguły będą mniejsze. Przy rozsadzie dla nieosłoniętego gruntu można zacząć na spokojnie od marca. Zresztą pod tunel i szklarnię też polecam bardziej w marcu, na spokojnie. Głębokość siewu pół centymetra. Na początku siejemy dosyć gęsto do pojemników, no można też pojedynczo do małych wielodoniczek. Czas wschodów zwykle do 10 dni. Po pokazaniu się liści właściwych rośliny pikujemy pojedynczo po liścienie do kubków 400-500 ml. Są też inne sposoby, ale ten polecam najbardziej. W opisie pod tym filmem macie linki do moich filmów, jak uprawiać, jak siać, jak sadzić te warzywa, które obecnie siałem. Po prostu w tamtych moich filmach jest więcej informacji o uprawie danego warzywa i jeśli chcecie więcej się dowiedzieć o uprawie danego warzywa, to polecam tam zajrzeć. Na ekranie teraz wyświetla Wam się playlista jak i kiedy siać warzywa, jak również kompletny filmik z siewu pomidorów. Pozdrawiam.